Siemanko, witam Was w filmie pod tytułem Wymiana oleju w silniku. Ja silnik mam już rozgrzany, więc zabieramy się do pracy. I zabieramy się za spuszczenie samego oleju. Normalnie ta śruba tutaj ma rozmiar 24, ale u mnie z jakiegoś powodu jest to 23. Zobaczcie, ile tutaj jest opiłków. Trzeba to wszystko dokładnie wyczyścić, bo zanim tutaj olej nam jeszcze ścieka, to zajmiemy się odkręceniem filtra. Jakąś szmatę podłożymy tutaj na rozrusznik i przez drugą szmatkę. Chyba zrobię to po prostu przez pas klinowy zaraz.
Tutaj ten olej, który się znajduje w obudowie, a raczej w podstawie, on sam spłynie przez tą dziurkę, którą tam jest. Tylko oczywiście trzeba przetrzeć ten tutaj rant. Jak widzicie, olej sobie jeszcze kapie, więc możemy sobie spokojnie wyczyścić korek, później tutaj podstawę i możemy zalać świeży olej. Korek mamy już wyczyszczony, więc zabieramy się za podstawę filtra. Podstawę tutaj tylko lekko szmatką trzeba przetrzeć i praktycznie filtr będziemy mogli już zaraz zakładać. Przed założeniem filtra pamiętajcie, że tą powierzchnię trzeba tutaj przesmarować, więc odkręcamy sobie olej troszeczkę na korek. I tak jest po prostu wygodniej. I zakręcamy filtr.
Jego tutaj wystarczy dokręcić rękami, aby później nie trzeba było używać właśnie pasków klinowych i innych tego typu rzeczy. Teraz zakręcimy sobie misę. Ten korek dociągam mocniej, aby po prostu się nie odkręcił. I teraz bierzemy się za zalanie świeżego oleju. Jak widzicie, zalewam sobie turdus. Wcześniej był tu zalany superol, ale stwierdziłem, że lepiej po prostu dopłacić te parę złotych, a mieć pewność, że olej będzie dobrej jakości. Jak już do silnika zalejecie sobie te 5 litrów oleju, albo i więcej, te 6 litrów i do pompy też będziecie mieć zalane, to najlepiej jest odpalić sobie silnik, niech do wszystkich kanałów pociągnie i wtedy sprawdzimy sobie poziom oleju na bagnecie. Taki patencik mam. Sobie podkładam buteleczkę, a pod buteleczką oczywiście wiadro. Zobaczcie, że tu jeszcze jest czysty olej, ale i tak należy go wymienić. Tutaj na korku nie mamy żadnych magnesików, więc tylko należy go przetrzeć. Poszedł.
Poczekamy, aż cały olej stąd wyjdzie i zalewamy tutaj 500 albo 600 ml. Tutaj mamy miarkę i tą miarką po prostu sprawdzamy poziom oleju. I tutaj chyba jest zapisane tylko minimum, jeśli się nie mylę, ale muszę to jeszcze sprawdzić. Jak widzicie, po wykręceniu ukazuje się nam miareczka i tutaj mamy tylko napis minimum i kreseczkę na dole. Nie zapomnijcie też o wymianie oleju w filtrze powietrza. Ten olej wymieniamy co najmniej co wymianę oleju silnikowego oraz o wymianie oleju w sprężarce, jeśli jej używacie. Ja akurat tych olejów teraz nie zmieniam, bo zmieniłem je sobie wcześniej, może jakieś 3 motogodziny temu, więc po prostu nie ma sensu ich zmieniać. A jeśli chodzi o tylną partię ciągnika, czyli skrzynia, tylny most, zwolnicę i układ kierowniczy, w sensie kolumna, ten olej zmieniamy mniej więcej co 600 motogodzin. Kolejną ważną rzeczą przy wymianie oleju jest smarowanie ciągnika. Należy przesmarować cały układ, wszystkie kalamitki, cały układ kierowniczy, układ sprzęgłowy. Tutaj od tyłu trzeba się dostać do tych kalamitek. One są od hamulcy. Również należy je przesmarować. Jedna i druga. Tutaj zawieszenie w plecaku. Później z przodu tutaj znajduje się jeszcze kalamitka. No i oczywiście w pompie wody.